Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jadę właśnie eksplorację opuszczonego spichlerza. Będę za 2 minuty.
Jestem świrem!
Mała zmiana planów, zasypało, tak pada śnieg, że jak wjadę tam samochodem, to pewnie się zakopę. Nic z tego nie będzie. Lecę na morsowanie i przyjadę tutaj może za tydzień zrobić taki malutki urbeksik. Więc lecę do beczki. Trochę trzeba będzie ją rozkuć, bo były te mrozy 22 stopnie. Chyba już 2 tygodnie nie morsowałem przez to. Ale zimno. Wow. Nie wiadomo, czy cała nie zamarzła. Tak jest głęboko, było minus 22 najwięcej. Mrozu. Dzisiaj jest chyba 3 na minusie, więc też chyba ciężko. Nawet wchodzi. O, chyba się przebiłem. Albo nie. Coś tam jest, 10 centymetrów. Drugi przerębel w życiu. Ja sobie tu muzyczkę puszczę. Nagrywa się. Ale dawno nie wchodziłem. Proszę mnie nie stresować. Ile dałby za chwilę spokoju? Dobra, 40. Tam wychodzę. To był mój ślad. O, ale to jest dobre. Taki stożek się tu zrobi na tej besce.
No schodów.
No, nie, od ścianek. Ale mi łapy zamarzły. O.
Jeżeli mi tylko zegarek nie zamarzł. Zaraz się zleje.
Wychodź, ja cię wyciągam.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Wychodź już.
Już.
Już jest dość.
Tak szybko minęła minuta?
No, wychodź już.
Jeszcze 10 sekund. No, uspokój się.
Potrzęsiesz się. Będzie odmrożenie dopiero.
Chciałbym móc opuścić hotel. Już. Chwila roboty i tak się tego boję, jak diabeł święconej wody.
No, to właśnie, to ciepłego.
Nie wiem, o co z tym chodzi. A sama przyjemność, w ogóle się nie trzęsę nawet.
To ciepłego.
Minutka to co to jest? Trzeba tak robić.
Proszę nic.
Co 2 dni. Minęły 4 dni, trochę stopniał śnieg, jestem znowu. No i lecimy z urbexem. Będę eksplorował opuszczony spichlerz. No tam ktoś jest, ale to chyba jest jakiś dom. Albo to jest to już. Albo ktoś obok tego mieszka. Są ślady samochodów, czyli ktoś tu jeździł. Nie wiem, czy dzisiaj... Aha, to jest tutaj. Jeszcze przejdziemy tu. Żeby zobaczyć, czy nie będzie miał kto mnie strzelić z ucha. Tu jest siatka. Tu też jakieś domy są. Dobra, nie. Tam też coś jest. Ale nie będziemy tam wchodzić, żeby mnie nikt nie zauważył. Tutaj już go widzimy. Nie wiem, czy możliwe, że będzie też zawalony dach, tak samo jak było. Ale chyba nie. W cegielni, ale zaraz sprawdzimy. Chyba lepiej wygląda trochę. Tak jest, dach cały. No to co, wjeżdżamy tam ostro. Okna pozamurowywane. Te schody też nie za ciekawie wyglądają. Piorunochron jest.
Tutaj jakieś, nie wiem, jakieś kanały. Możliwe, nie chciałbym tam wejść, nie chciałbym spaść. Tak jest. Tylko tutaj nie za bardzo mam jak wejść. Nic nie widzę, bo jest śnieg. Ale płytko, płytko nie jest jakoś bardzo. To chyba jest kibel. Latryna. Ale w miarę ładnie wygląda, wiadomo, dachu nie ma. Ale wygląda w miarę na nową. Tędy nie ma też wejścia. Nie podoba mi się to. Tutaj tak samo wszystkie okna zamurowane. O, tu jest otwarte. I mamy to. A, jednak nie. Jednak nie wejdziemy tędy. Tam jest jeszcze jedno wejście. Tutaj też coś jest, pewnie jakiś magazynek. Tu pewnie gromadzili, tutaj widzę drugi. Też te wszystkie rzeczy. Jakieś półeczki. Tu jest wejście. Ale będzie ciężko tędy wejść. No i jestem w środku. Na pierwszy rzut oka tu wszystko ładnie tak wygląda. Jesteśmy w środku. Tutaj już byłem. Za dużo rzeczy nie ma. Tutaj są takie cegły. Tu jakiś kabel leży.
Tutaj jakaś beczka. Idziemy na górę. Nie najgorszy ten budynek. Widocznie nie jest jakiś bardzo stary. Nie najgorzej to wszystko wygląda, powiem wam. Kurde, ale się przestraszyłem, że tu dziura jest. W podłodze trzeba tu uważać. Po prostu z tego śniegu nalało. Stemple. Jakiś gruz. Dobrze, że póki co nie ma dziur w podłogach. Na razie tylko w murze. Tego co widzę. Ładny punkt do obserwacji. Dobra, tu coś się zawaliło chyba. Jakaś deska. Znaczy zawaliło. Prawdopodobnie. Chyba samo się nie zawaliło. Graffiti. A jednak zawalony kawałek dachu. U, dziura. To chyba było spalone. Możliwe właśnie. Całkiem możliwe, że to było spalone. I dlatego... Dobra, idziemy stąd, bo nie podoba mi się ten dach. O, kapitan Bomba. Musi być. Szkoda, że kibiców RKS-u nie ma. Hufdu. Tu jakiś balkon. Może też coś wywozili górą. Aha, to jest od okna. To jednak nie. To tam nie idę. O, tutaj jeszcze jest jakiś graffiti.
Dobra. Wyjazd. Ostatni budyneczek. Co my tu mamy? Wygląda jak taka przyczepa. I to jest i całkiem możliwe, że to jest jakaś przyczepa. Taka od pociągu. Tak wygląda, ale to wszystko widzę murowane. Dziwne trochę. Albo przerobione jest pół na pół. Taki daszek, no. 1998. Palenie tytoniu powoduje raka i choroby serca. I słabą kondycję. Dlatego ja nie lecę teraz zapalić, tylko na trening. Cyk. Teczki teraz. Nagrywasz? Nagrywam, nie? W końcu się zmobilizowałem do tych dipów. Tak to cisnę cały czas ława, ława. Więc w końcu. Cyk. Ja zawsze włączam włącznikiem. Ostatnia seryjka. Ile to było? 13 kilo chyba.
Jestem dobry?
Jestem dobry? Chyba było 13 kilo. Ciśniemy.
Uuu, waży. Wystarczy, no i pięknie. No. Wszystko. Nara. Subskrybujcie, wbijajcie na poprzednie vlogi i widzimy się za tydzień w czwartek, yo!